Tylko tu nie styknie chyba. Tu chyba nie styknie.
Oj, oj, chyba nie.
Reczka nie.
Reszta to jest to. Nie musi być reszta i nie będzie, ale jakby tak było w czterech.
Kwestia pieniędzy. Chodź tu głębiej. Chodź głębiej. Nowiutka. Tu ładnie w środeczku. Pan Alik się tu nie powstydził. Zobaczmy tą. Szukam dla kogoś w przyjemnej cenie. Manualna, cholerka, niedobrze. Teraz kodzinka manualna, trzeba uważać. Ali, guten Tag. Idziemy pytać. Ali mnie zawsze wyczai z okienka. To se kawkę popija, jest wyluzowany zupełnie. To Volvo do trzynastu nie będzie chyba czerwone.
O, fajne, no te są też są.
Zapytam, ale jestem ciekaw, ciekaw. Bo mi się tu nie nagrywa, jak, jak mam telefon włączony, gdzie ta Skoda jest. O, piękna. Proszę Państwa, Skodzinka bez kamery, co prawda. sto pięćdziesiąt przebiegu, dwudziesty roczek. Ładna. A tu ma kracer taki od kamyka. Tak ją Fran-, Fra-, France trafiło. Parkownik przód, tył jest. Wysyłam dla widzów. Dobra, u pana Alika jest następująco. Ktoś mi zaginął widzu. A widzu ma nogi długie. Popierdziela jak rakieta. Ta jest manualna, to jej nie chcemy. To się ma. Dwie manualne. Niezły gulgot. Też automat. Potem sprawdzimy ten kolor. Nie znam ceny, szyba jest pęknięta. A tu jest manualna. Jak tak gdzie widzu szybko zapieprzał, to nic nie kupi. Znana prawda. Widzu bez czapki, a tak osiem stopni, ja wiem, czy bez czapki. To tak elegancio. Guten.
Jest tak zwane ciśnienie na zakup Passata. Patrz na towar, o tym ci mówiłem.
No to jest ta Insignia, nie?
To jest ta nowa, kurde. Zobaczmy jaki rok, żeby nie była za stara. osiemnasty rok, dziewięćdziesiąt pięć przebiegu. dwa zero diesel, automat. Na full ledzie. Parktroniki z przodu. Radar tu jest. Znam na wylot, dwie miałem. Zobacz sobie do środka, czy ci będzie kręciło w środku. <laughs> Fajnie jest. Półskóra. Wielka, ogromna kamera. Parktronik tył. Tu ma coś gdzieś cyknięte w zderzak. Przy dobrej cenie. Kolor piękny. Aby było czynne. Pytanie, czy ci się podoba kształt?
No takie ładne rzecz, no nie powiem.
Bardzo ładne, bardzo ładne. Wchodzenie bez kluczyka. Martwe pole. Półskórka mówiłem, automacik mówiłem. Nawigator mówiłem. Z ciekawości zapytam o cenę, bo grzane z I C super. Zobaczymy, czy grzana kierownica jest też, bo w kierownicy jest grzana kierownica.
Chyba nie ma, bo one miały tu chyba skoki.
Tu z lewej strony pod kciukiem lewym, na środku, kółeczku. Jest grzana.
A nie, dobra, mi się z Bawarą pomyliło.
A, w każdym aucie inaczej. Idę pytać, nie uciekaj. A nóż widelec. Tu marzę o Passacie, ale... A tu się kuźwa wchodzi do tego. A tu jest biuro, czekaj. Ja pierdzielę. Co tu na przebiegu?
To jest ta Insignia pierwsza, nie? To jest kumpel to ma ten.
Taka ósmy, ósmy, dziewiąty roczek. Już staruszka.
No.
Rzeczywiście.
Coś, coś mu to tam nie, nie, ten.
Nie szwunguje mu.
Nie szpunguje, ale to nie ma się co dziwić.
<laughs> Jak tam w smoku nikt nie grzebał, oliwy nie ciągnęło z dołu, to ta przypadłość była znana i nielubiana wśród insygnożerców.
No, dokładnie, dokładnie. Tak może być.
Troszkę rudym obsmarkany, ale... Halo? Wolwi kolo, cześć kolega. Puru, tu, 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 tu. Chodź, cześć kolega.
No, pani to już nauczył, nie?
Cześć kolega jest fajne.
A w Bułgarii na wakacjach też tak.
Szczególnie producenci kebaba.
Ja, tak, tak.
Cześć kolega ciocieba.
Cześć, cześć, tak. Jak, jakie siosi?
Musztarda ketchup. Jakie siosie musztarda ketchup.
<laughs> Tam kurwa.
Ja ci dam chyba musztarda do ketchup, tego, do kebaba, łobuzie ty jeden. <laughs>
<laughs>
Polscy turysta lubią musztarda. A z parówką chyba, ty, parówo. <laughs> Parówczaku.
Mondeo, no Mondeo pojechała.
Takie, takie, po takie...
Poprawny wóz.
Tak. Tych Insignii też jeździ.
Tania eksploatacja.
No to jest ważne, ten, bo kupić to tam jeszcze pół biedy.
Utrzymać furę łatwo.
Może się... Ja tak może obejdę tu i tam sobie obejdę, wiesz?
Już tam idziemy do tyłu, czekaj.
Tak, dobra, dobra.
Tu przejrzymy, tu jest za grubo dla nas.
No, no.
Uwaga, to jest za grubo. Ja nawet, nawet nie wiem, który to wszyscy tacy sami z brodami.
Ten też ma Passata, tamten też miał Passata. No.
Machają, nie, nie poznaję z twarzy.
Z grzeczności, nie?
To jest kultury osobistej, to prawda.
No, tak jest, dokładnie.
Ocie, z paką czy lawetka?
O kurde, to na ten, bez, bez, bez budy.
Jakiś świeżak.
No. I daily. No i takie w robocie mamy busy.
No właśnie.
Jeździ, to, to ma pięćdziesiąt, to ma siedem lat, a to ma pięćdziesiąt pięć tysięcy przebiegu dopiero. Tylko, tylko po, po Wieruniu, po, po, po po, po, po sieci mamy.
To po zakładzie jeżdżą? No okej, no. No nie nakręci, no pewnie.
No.
No akcja wodociąg.
Dobra.
Mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.